Lekcja religii w szkole. Ksiądz mówi dzieciom o małżeństwie. Wiecie, że Arabowie mogą mieć kilka żon? To się nazywa poligamia. Natomiast chrześcijanie mają tylko jedną żonę. A to się nazywa... Może ktoś z was wie? W klasie cisza, nikt nie podnosi ręki. To się nazywa, podpowiada ksiądz, mono. Mono. Jaś podnosi w górę rączkę. Monotonia. Żołnierzu, nie widziałem was dziś na zajęciach z kamuflażu. Dziękuję za uznanie, sierżancie. Lekcja religii w szkole. Ksiądz mówi dzieciom o małżeństwie. Wiecie, że Arabowie mogą mieć kilka żon? To się nazywa poligamia. Natomiast chrześcijanie mają tylko jedną żonę. A to się nazywa... Może ktoś z was wie? W klasie cisza, nikt nie podnosi ręki. To się nazywa, podpowiada ksiądz, mono. Mono. Jaś podnosi w górę rączkę. Monotonia. Kobieta po imprezie. Budzę się rano cała w kwiatach, och, jak romantycznie, kropka otwieram szerzej oczy, a to klomb.